Cześć, ja jestem Jurek, a to jest vlog Mogę Być Szybki. W poprzednim odcinku mówiłem Wam o tym, dlaczego użycie tylniego hamulca jest tak ważne na śliskim. Dziś będę mówił o tym, jak tylny hamulec wpływa na pracę zawieszenia i stabilizację motocykla. No to zaczynajmy. Jak wiecie, transfer obciążeń ma kluczowy wpływ na zachowanie motocykla podczas hamowania. To od niego zależy, ile siły hamowania jesteśmy w stanie wytworzyć na przednim, a ile na tylnym kole. Żeby zrozumieć, jak użycie tylnego hamulca wpływa na transfer obciążeń, przypomnijmy podstawowe zasady. Podczas hamowania siła bezwładności wytwarza moment, który przenosi obciążenia z tylnego na przednie koło. Moment ten zależy od położenia środka masy i odległości pomiędzy punktami styku kół. Im wyżej jest środek ciężkości, tym szybciej ciężar przenosi się na przednie koło. I odwrotnie, im większa jest odległość między punktami styku kół, tym wolniejszy jest transfer masy. Jeżeli zahamujemy tylko przednim hamulcem, przednie zawieszenie skompresuje się, a tylne rozszerzy. Odległość między punktami styku kół zmniejszy się i motocykl jeszcze bardziej zanurkuje. W przypadku hamowania z użyciem obu hamulców obniżamy środek masy, a co za tym idzie, zmniejszamy efekt nurkowania motocykla. To wynik pracy zawieszenia. Tu znowu przyda się szkic. Jak wiecie, wahacz niejako wisi na tylnym zawieszeniu. To znaczy, że oś koła jest poniżej osi obrotu wahacza. Jeżeli użyjemy tylnego hamulca, w układzie powstanie dodatkowa siła, która ciągnie koło do tyłu, a co za tym idzie, kompresuje zawieszenie. To oznacza, że przy użyciu obu hamulców, zarówno przednie, jak i tylne zawieszenie składa się. W efekcie środek ciężkości obniża się, co zmniejsza transfer obciążeń. Dodatkowo odległość między punktami styku kół z asfaltem jest większa niż podczas hamowania samym przodem, co redukuje negatywny wpływ kompresji przedniego zawieszenia. Dzięki temu nasze hamowanie jest dużo płynniejsze i wymaga od nas mniej siły. Podczas hamowania tylnym hamulcem zachodzi jeszcze jedno ważne zjawisko, które może mieć negatywny wpływ na nasze hamowanie. Kompresja zawieszenia zmniejsza docisk koła do asfaltu. Przy agresywnym użyciu tylnego hamulca może dojść do sytuacji, w której tylne koło zacznie podskakiwać. Dzieje się tak wtedy, kiedy reszta motocykla nie nadąża za kompresją tylnego zawieszenia. Bezwładność tylnego koła i wahacza jest dużo mniejsza niż reszty motocykla. Oznacza to, że dużo szybciej reagują na działanie sił. Kiedy zawieszenie kompresuje się pod wpływem siły hamowania, reszta motocykla powinna obniżyć się tak, żeby koło zostało na asfalcie, ale ze względu na dużo większą bezwładność nie nadąża za kompresją tylnego zawieszenia. W efekcie koło unosi się w powietrzu, a następnie opada, by ponownie odbić się od asfaltu. Najłatwiej poczuć to podczas hamowania silnikiem, kiedy po zbiciu biegu albo dwóch gwałtownie puścimy sprzęgło.
Tylny hamulec zapobiega też niestabilności, kiedy podczas hamowania motocykl nie jest do końca prosto. W idealnym przypadku podczas hamowania na wprost motocykl znajduje się w równowadze. Niestety jest to równowaga chwiejna, to znaczy, że siła hamowania i siła bezwładności znajdują się w jednej linii. Nie powstaje żaden moment, który odchyla motocykl na boki. W rzeczywistości środek ciężkości nie zawsze znajduje się w osi przedniego koła. Siła bezwładności generuje moment, który pogłębia odchylenie ramy motocykla od osi koła. Jest to zazwyczaj niewyczuwalne, ale w skrajnych przypadkach może skończyć się wywrotką. W tym przypadku użycie tylnego hamulca generuje dodatkową siłę, która działa w odwrotnym kierunku niż siła bezwładności i próbuje naprostować motocykl, co daje dodatkową stabilizację. Warto dodać, że użycie tylnego hamulca jest szczególnie ważne w pierwszej fazie hamowania, kiedy na tylnym kole występuje jeszcze potencjał do wytworzenia siły hamowania. Podsumowując, użycie tylnego hamulca zmniejsza efekt transferu obciążeń na przednie koło, co za tym idzie motocykl jest stabilniejszy, a my mniej się męczymy. Jest to szczególnie ważne podczas mocnych hamowań z dużej prędkości. Należy jednak pamiętać, że kompresja tylnego zawieszenia zmniejsza docisk koła do asfaltu, co może spowodować jego podskakiwanie. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam Was do dyskusji. Jeżeli Wam się podobało, to polajkujcie i udostępnijcie. Na razie.